Hejka, z tej strony Arbuz Roblox, ze mną jest Arbuzik, przywitaj się.
Ejo!
No to teraz będzie to początek stacja.
Stacja. I gramy na pierwszych trzech.
Tak. Teraz będziemy grać na Infection Swarmie i Tagu. W następnym odcinku będzie Traitor i w tym odcinku będzie w następnym odcinku będzie Traitor i Player.
Uwaga, na stacji jest potwór. Idź się teraz do garażu.
Okej, to teraz.
A gdzie jest garaż?
No musimy znaleźć.
Chyba już jestem.
Ale ty nie jesteś w garażu.
Wiem, że jestem w jakiejś piwnicy.
No to nie jest garaż, tylko piwnica. Ta mapa to jest druga mapa.
I znalazłam.
Ta mapa to jest jedna z najbardziej niedocenianych.
Zawał. Zawał, dosłownie zawał. Kamil. Zawał mam.
Co ona zrobiła?
Ja mam zawał przez Piggy.
Co ta matka zrobiła?
To.
Kto to dołączył?
Jakiś Igos.
Ale mam bigos jakiś.
Bigos. Jog. A ja go nie mam znajomych akurat. I zginęłam, polecam.
Jak zginęłaś?
Ta dziwna maź.
Czemu ty w to wlazłaś?
Ja w to nagle skoczyłam. Ja po tamtych pudełkach chciałam poskakać. Ale stanę się duchem.
I tamten w dodatku jeszcze żyje.
Zapomniałam, że ja mogę przenikać przez ścianę.
No ale cię pozdrawiam, Igos. Pozdrawiam cię, Igos. Okej.
Ej, idę poszukać tego Jogza, okej?
Ale go pozdrawiam. Jak to ogląda.
O, goni go Piggy.
Mam fioletowy klucz.
Kiedyś chyba safe na pistolet miał wyglądać tak.
Pasito, pasito, amananto, poquito, poquito.
Spróbowałem. Zabiła go.
Oj, oj, Piggy go zabiła.
Oj, wyszedł.
No bo przecież ja przy tym stałam. Wojtek Games teraz dołączył jakiś.
To znowu jest? Weź mu coś napisz, żeby wyszedł, bo ja go mam znajomych, a nie wiem, czemu on dołączył.
Tu, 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 tu.
Gdzie jest żółty klucz? Teraz o to jest pytanie. Amunicja.
Ale z tego co ja widzę, o, widzę, że ciebie Piggy goni.
A co z tym Wojtkiem Games?
Jakby co, idę za tobą.
Okej.
Jako tu.
Muszę gaz znaleźć. A tego Wojtka Games goni tam Piggy. Bo akurat nie wiem, czy ja go znam, bo ja go akurat...
Ej, bo ten Wojtek chyba ma.
Co ma?
Bo on nagle się przy mnie pojawił i ten Wojtek normalnie lata.
Nie wiem, co to jest i czemu on dołączył, bo ja jakoś mam go w znajomych, nie wiem. No dobrze, że przyjechałeś. To jakiego gaz?
We need to find out what
O, Agamenera.
it's I hope not it will be better than before. Ej, to tylko być 4.
Lecimy na kolejnym trybie.
Już gracie?
No nie.
Okej, to już chapter drugi. I dajemy Infection. Dzisiaj będzie Infection w dodatku. No i ja jestem. Okej. W tym odcinku będzie Infection. I tak. W sumie. A miałem dać poleja, ale zapomniałem.
Ja wiem, że ja nie wygram tego.
No, wiesz o tym i dobrze.
Ja i tak sama zginę przez tą zimną maść niż...
Ścieki?
No.
A ja nie mam trapów w dodatku, bo to jest Infection. A ja mogę przechodzić przez tą twoją maść.
No wiem, bo ty jesteś piggy. Weź, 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 weź. Mordo, mordo, mordo. Zawał. Ja zawał będę miała przez ciebie.
Na miejscu?
Tak. Dzwoń po 112.
Na ratunek 112.
<laughs> Tak, dzwoń tam.
Po co biegasz? Ja cię złapię.
Ja zawsze...
I to ja cheatuję.
Ty, ja nawet nie wiem, jakim ja to cudem.
Dzwoń po 112.
<laughs> Easy win. Okej, teraz taga zrobimy.
Nie dzwoń po 112.
To teraz taga dam. Jak tak będzie trwało za krótko, to jest problem. Oj, problem, to szybko zrobię. Myślę, że tak to jest za długo, żeby był, bo tak to jest najtrudniejszy tryb. To będzie w innym odcinku, tak w tym... Tak będzie w odcinku jakiś, nie wiem. Distorted Memory. Best.